Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na taki krótki film, w którym pokażę Wam nowy asortyment z Pepco. Jest to już taki asortyment bardziej jesienny, szkolny. Zapraszam Was do oglądania.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
You make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray
as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay.
Jak zwykle na samym początku zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I pamiętajcie, że dzięki klikaniu dzwoneczek będziecie mogli otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach. Moi drodzy, tak jak widzieliście na tym krótkim filmie, starałam się Wam jak najwięcej przedstawić tych produktów, które teraz są dostępne w Pepco. Ewidentnie można rzec, że są to produkty w pastelach i są to też produkty metalowe. To, co właśnie najbardziej zwróciło moją uwagę, a w sumie <laughs> nawet mój słuch, to są po prostu ozdoby na ściany po prostu z metalu. Tutaj akurat jedna pani, jak my byliśmy w sklepie, wpadła w te ozdoby ścienne. Są dość drogie, bo one 60 zł kosztowały te liście, co zresztą też mogliście zobaczyć. Są dość oryginalne, są na pewno też rzucające się w oczy i myślę, że wielu osobom mogą się takie rzeczy spodobać. Jak widzicie, jest też dużo metalowych osłonek, dużo metalowych jakichś mis. Mocno się przewijały takie kolory ziemi, czyli ciemne zielenie, złota, takie wiecie, takie piaskowe odcienie, czernie. Generalnie jest naprawdę bardzo tak, mogłabym rzec, że wręcz industrialnie teraz w Pepco. Już nawet na świeczkach pojawiają się takie motywy jesienne, gdzieś są żłobienia w drewnie, są liście. No i to, co przede wszystkim możemy zauważyć, słuchajcie, no to są artykuły szkolne, czyli jest bardzo dużo zeszytów, plecaków. Ta największa gama produktów znajdowała się jak zwykle w tej strefie, gdzie jest beznadziejna lampa, która strasznie tam rzuca takie specyficzne światło, przez co aparat nie może złapać ostrości i strasznie miga, dlatego ja tam nigdy nie mogę nagrać nic fajnego dla Was, ponieważ no jest po prostu za jasno, jest po prostu ten obraz migający i kompletnie nie nadający się do tego, żeby pokazać Wam go już w filmie. Generalnie, tak jak mówię, jest bardzo dużo rzeczy dla dzieci.
Do szkoły, jakieś woreczki na ciapy, pojemniki na jedzenie, plecaki, piórniki, kredki, zeszyty, notesy. Bardzo, bardzo dużo tego wszystkiego możemy teraz znaleźć w Pepco, nawet jeżeli chodzi o jakieś koce, jeżeli chodzi o jakieś poszewki na poduszki, to też już wszystko ma też takie motywy już jesienne, kolorystykę jesienną, taką spokojniejszą, no bo nawet zauważmy, że nawet jak jest, zmieniamy, nie wiem, ubrania, no to jednak kolorystyka jesienna jest raczej w brązach, w szarościach, kratach, szczególnie krata to kolorystyka, nie? Ale właśnie w tych takich ciemniejszych odcieniach. Też jeżeli chodzi o manicure, no to już odchodzimy raczej od pasteli i idziemy w stronę właśnie jakichś ciemnych zieleni, ciemnych fioletów, brązów, czerni. To wszystko, każdy okres w roku ma swoją określoną kolorystykę. No w tym przypadku jakichś tam gadżetów do domu w Pepco również. Ja także, słuchajcie, kupiłam sobie kilka rzeczy. Nie jest to wiele, ponieważ no też nie chcieliśmy kupować po prostu tylko po to, żeby kupić. Pierwszą rzeczą, jaką kupiłam, słuchajcie, co też już się zmieniła ewidentnie po prostu stylistyka, to są podkładki. To są dwie sztuki podkładek pod talerze. I ja za te dwie sztuki zapłaciłam, słuchajcie, 10 zł. 5 zł za sztukę i one są w rozmiarze 30 na 45 cm. Mamy tutaj dwie podkładki, bardzo ładne. My je zazwyczaj, znaczy my jemy na tej wyspie, na której często też Wam nagrywam haul. I po prostu to jest właśnie w odcieniach brązu, więc stwierdziliśmy, że takiego drewna, więc stwierdziliśmy, że taka podkładka też idealnie będzie się sprawdzać. Były różnokolorowe, były na przykład trzy pasmy, trzy takie pasy, każdy w innym kolorze, także naprawdę jest w czym wybierać. Kolejną rzeczą, którą kupił sobie głównie, już nawet wykorzystywał, słuchajcie, do zakupu, bo potem skoczyliśmy jeszcze na zakupy. Mój mąż, to jest organizer, to jest plastikowy organizer, za który zapłacił 10 zł. I tutaj zobaczcie, są trzy przegródki. Dwie małe, takie mniejsze i jedna taka duża. Macie do tego rączkę. My tu akurat pomyśleliśmy, że to jest fajny, słuchajcie, organizer na chemię tego do czyszczenia. Układacie sobie tutaj na przykład wszystkie preparaty, które musicie zabrać do sprzątania w łazience. Tutaj sobie układacie szczoteczki jakieś, nie wiem, no na przykład ściereczkę, szczoteczkę jakąś, wiecie, coś do czyszczenia i naprawdę świetnie może się sprawdzić. Do tego macie rączkę, więc wygodnie można przenieść, jest leciutkie, bardzo ładne, przeźroczyste, więc naprawdę fajnie się sprawdza. Kolejną rzeczą, którą kupiłam sobie już, słuchajcie, praktycznie wychodząc ze sklepu i która rzuciła mi się w oczy, jest to koszulka z myszką Mini. Jest taka biały zwykły t-shirt z rysunkiem myszki Mini. Ja ją mam w rozmiarze L, ponieważ była tylko jedna emeczka i ona była brudna, więc stwierdziłam, że no nie będę brała po prostu brudnej. No L-ka podejrzewam, że będzie na mnie troszeczkę za duża. Ona kosztowała 25 zł, słuchajcie, i to jest 100% bawełny. Także naprawdę bardzo się opłacało za 25 zł bawełniany t-shirt, troszeczkę duży, jak widzicie, troszeczkę szeroki, bo nawet zasłania cały obiektyw.
Ale po prostu jako taką luźną koszulkę też można mieć, ewentualnie jeszcze nie przymierzam jej, przymierzę, zobaczę, czy będzie dla mnie dobra. Jeżeli będzie bardzo duża, jeżeli będę w niej bardzo źle wyglądać, no to po prostu ją oddam. Kolejna rzecz, słuchajcie, którą kupiłam, jak zwykle musiało coś też trafić dla pancake'a. Jest to taki stworek, taki miś koala tak naprawdę, z takimi długimi, latającymi nogami, które on po prostu uwielbia, bo sobie przeciągać. Jest pluszowy i pewnie jak nacisnę, to on zaraz przyleci, będzie drapał drzwi. O, właśnie widzicie, on też piszczy tutaj na brzuszku, ma zresztą kosteczki i takie odciśnięte, odprasowane kosteczki i łapkę. Jest mięciusi, milusi, kosztował, słuchajcie, 15 zł, także też się bardzo, bardzo opłacało. Już tym razem nie popełnię tego błędu i nie odetnę mu metki, bo on uwielbia po prostu sobie ciamkać wszystkie takie metki. No i ostatnią rzeczą, którą, słuchajcie, kupiliśmy, to jest takie małe naczynie żaroodporne, za które zapłaciliśmy 15 zł również. I to jest po prostu naczynie żaroodporne do piekarnika. Na przykład mi zawsze brakuje czegoś, żeby zrobić owsiankę taką, wiecie, pieczoną, czy jakąś, nie wiem, małą musakę chcecie zrobić, czy małą lasagne taką na jedną osobę. No to uważam, że idealnie taki pojemniczek się sprawdzi. Można go myć w zmywarce do temperatury maksymalnie 180 stopni, bo jest to ceramiczne. Uważam, że naprawdę fajna rzecz. Zobaczcie, co tu jest napisane. Nie umieszczać zimnego naczynia w rozgrzanym piekarniku, nie zalewać gorącego naczynia zimną wodą, nie podgrzewać pustego naczynia. Można też trzymać coś tam w lodówce w tym. Generalnie bardzo fajne, ma też rączki, które notabene no są malutkie, ale można za nie złapać. No i generalnie, słuchajcie, tak wygląda asortyment, który ja kupiłam. Tak też wygląda asortyment, Pepco, który widzieliście w tym wcześniejszym krótkim filmie zbiorczym. No plecaków wiadomo, kredek, żadnych takich rzeczy nie kupowaliśmy, ale naprawdę, tak jak widzieliście, wybór plecaków też jest olbrzymi, piórników, pojemników na śniadania, naprawdę jakichś kubków termicznych, no jest tego bardzo, bardzo dużo, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ja Wam tymczasem dziękuję, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.